Wyobraź sobie sytuację. Prowadzisz firmę, zaciągasz zobowiązanie, a po jakimś czasie sprawy nie układają się najlepiej. Wierzyciel uzyskuje tytuł wykonawczy i zaczyna egzekucję. Pytanie brzmi, czy może sięgnąć tylko po twój majątek osobisty, czy może po wspólny? Co jeśli twój małżonek nie miał nic wspólnego z tym długiem? Czy może zostać bez mieszkania, samochodu i innych składników majątkowych? To niezwykle istotne pytania, ponieważ dotyczą bezpieczeństwa finansowego całej rodziny. W dzisiejszym materiale omówimy, kiedy wierzyciel może prowadzić egzekucję z majątku osobistego, a kiedy z wspólnego i jak można się przed tym bronić. Kanał ten napędza Finerto, czyli prawo, podatki i finanse w jednym miejscu. Zapewniamy przedsiębiorcom kompleksowe wsparcie radców prawnych, doradców podatkowych, księgowych i dyrektorów finansowych. Jesteśmy również częścią WiseGroup, w której łączymy siły dla mądrego wzrostu. Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych prawnych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj temat nie podatkowy, a temat prawny, ale temat bardzo istotny, ponieważ dotykający bezpieczeństwa całej rodziny, czyli nie tylko przedsiębiorcy, ale również małżonka tego przedsiębiorcy, który na przykład bardzo często w ogóle nie jest zaangażowany w sprawy firmowe. No i będziemy sobie trochę opowiadać, co w przypadku, gdy faktycznie pojawi się jakieś ryzyko niewypłacalności albo pojawi się egzekucja, no to wtedy bardzo często właśnie przedsiębiorcy sami nawet nie wiedzą, jakim majątkiem odpowiadają, czy tylko swoim majątkiem osobistym, czy majątkiem wspólnym, w jaki sposób taki drugi małżonek może się bronić, jeżeli na przykład o danym zobowiązaniu nie wiedział albo nie wyraził na nie zgody. I my sobie te dzisiejsze kwestie rozłożymy na czynniki pierwsze, szczególnie, że jest to bardzo istotne, czy w przypadku ewentualnych kwestii rozwodowych, czy właśnie w przypadku ewentualnych kwestii związanych na przykład z egzekucją, czy po prostu z jakimiś zaległościami, długami i zobowiązaniami. Nie ma co przedłużać, przejdźmy sobie do części merytorycznej. Żeby zacząć tak naprawdę nasze rozważania, no to musimy oczywiście od samiusieńkich tylko podstaw dosłownie rozpocząć, czyli mamy małżeństwo, to możemy mieć albo wspólnotę majątkową, albo rozdzielność majątkową. No i tu możemy oczywiście sobie jeszcze zerknąć do artykułu 31 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, który dokładnie właśnie nam to obrazuje. Czyli z chwilą zawarcia małżeństwa powstaje między małżonkami z mocy ustawy wspólność majątkowa obejmująca przedmioty majątkowe nabyte w czasie jej trwania przez oboje małżonków lub przez jednego z nich, majątek wspólny. Przedmioty majątkowe nieobjęte wspólnością ustawową należą do majątku osobistego każdego z małżonków. Czyli co do zasady, jeżeli zawieramy związek małżeński, no to pojawia się ten ustrój wspólnoty majątkowej. To, co mieliśmy jako małżonek jeszcze przed małżeństwem, to jest to nasz majątek osobisty, natomiast cały majątek zgromadzony już w toku tak naprawdę pożycia małżeńskiego staje się tym majątkiem wspólnym. My oczywiście możemy czy przed samym małżeństwem, czy w trakcie małżeństwa pomyśleć na przykład o tak zwanej intercyzie, tak, czyli o rozdzielności majątkowej i wówczas ten majątek wspólny nam się nie pojawi, tylko będziemy mieli dwa odrębne majątki małżonków. Jeżeli chodzi o majątek wspólny, no to w szczególności należą do niego pobrane wynagrodzenia za pracę i dochody z innej działalności zarobkowej każdego z małżonków. Tu bardzo często przedsiębiorcy zapominają, że to, co oni gromadzą w ramach rozwoju swojej firmy, to wszystko wchodzi nam do majątku wspólnego. Dochody z majątku wspólnego, jak i również z majątku osobistego każdego z małżonków, środki zgromadzone na rachunku otwartym lub pracowniczym funduszu emerytalnego każdego z małżonków, czy kwoty składek zewidencjowanych na subkoncie, o których mowa w artykule 40a ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych, to wszystko wchodzi nam do tego właśnie majątku wspólnego. Czyli jeżeli mamy małżeństwo i mamy właśnie nie mamy tej rozdzielności majątkowej, tylko mamy wspólnotę, czyli najczęstsza sytuacja, bo spokojnie 90% sytuacji, które występują w Polsce, jeżeli chodzi o małżeństwa, to jest właśnie wspólnota majątkowa. No mimo wszystko jeszcze w dalszym ciągu ta intercyza, no to jest nacechowana trochę tak właśnie pejoratywnie i tu od razu jest takie podejrzenie, że jeżeli jeden z małżonków chce ustanowić rozdzielność majątkową, no to właśnie po to, żeby w ewentualnej, powiedzmy przy ewentualnym rozstaniu albo będzie to sprzyjało ewentualnemu rozstaniu, tak żeby drugi małżonek był poszkodowany, a to właśnie po to jest rozdzielność majątkowa bardzo często, aby właśnie tę odpowiedzialność ograniczyć drugiego małżonka, który na przykład w ogóle w sprawy firmowe nie jest zaangażowany. Natomiast jeżeli mamy faktycznie wspólnotę majątkową, to możemy mówić albo o majątku wspólnym małżonków, albo właśnie majątek osobisty męża i majątek osobisty żony. No i w teorii, jeżeli mamy jakieś zobowiązanie, no to ten nasz wierzyciel mógłby próbować się zaspokoić z każdego z tych majątków. Natomiast tu będziemy mieli różnego rodzaju sytuacje, które należy wziąć pod uwagę. Ja tutaj nakreśliłem takie dwie podstawowe, czyli mamy przede wszystkim sytuację, w której dług został zaciągnięty za zgodą małżonka, albo dług, który został zaciągnięty bez zgody małżonka, bo tu będziemy mieli zupełnie inne rozwiązania prawne, inne zupełnie skutki. No dobra, sytuacja numer 1, czyli dług zaciągnięty za zgodą małżonka. Tutaj musimy zerknąć do artykułu 41 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego. No i tutaj mamy informację, że jeżeli małżonek zaciągnął zobowiązanie za zgodą drugiego małżonka, to wierzyciel może żądać zaspokojenia także z majątku wspólnego małżonków. Czyli tutaj mamy bardzo wprost przepis. Jeżeli ta zgoda była na zaciągnięcie zobowiązania, to wierzyciel może się posiłkować nie tylko z majątku osobistego tego małżonka, który to zobowiązanie zaciągnął, ale z całego majątku wspólnego. Więc jeżeli mamy wspólnotę majątkową od samego początku trwania małżeństwa i my ten majątek cały czas pomnażamy, bo na przykład inwestujemy, budujemy naszą firmę, no to z całego majątku wspólnego taki wierzyciel będzie mógł się zaspokoić. Natomiast w praktyce oczywiście najpierw ten tytuł będzie objęty jeden z małżonków, natomiast żeby móc posiłkować się z całego majątku wspólnego, no to musimy zerknąć sobie do artykułu 787 już teraz Kodeksu Postępowania Cywilnego, gdzie mamy wskazane, że tytułowi egzekucyjnemu wydanemu przeciwko osobie pozostającej w związku małżeńskim Sąd nada klauzulę wykonalności także przeciwko jej małżonkowi z ograniczeniem jego odpowiedzialności do majątku wspólnego, jeżeli wierzyciel wykaże dokumentem urzędowym lub prywatnym, że stwierdzona tytułem egzekucyjnym wierzytelność powstała z czynności prawnej dokonanej za zgodą małżonka. Czyli jeżeli mamy jakieś zobowiązanie w stosunku do jednego z małżonków, no i ten wierzyciel nie może się zaspokoić z majątku osobistego tego małżonka, no to on może wystąpić właśnie o tą klauzulę wykonalności również na majątek wspólny. Musi tylko wykazać właśnie tym dokumentem urzędowym czy prywatnym, że faktycznie taka zgoda została udzielona. Ta zgoda małżonka może być oczywiście udzielona zarówno przed samym dokonaniem czynności, równocześnie z jej dokonaniem, czy nawet po dokonaniu czynności już w formie akceptacji. No i wtedy tak naprawdę nie jest ten małżonek stroną tego zobowiązania, jest traktowany jako osoba trzecia, natomiast tym majątkiem wspólnym niestety ryzykuje. I to jest niestety najczęstsza sytuacja, czyli mamy małżonków, mamy wspólnotę majątkową, no i bardzo często właśnie te zobowiązania zaciągane przez drugiego małżonka są za zgodą drugiego małżonka, czyli ryzykujemy faktycznie całym naszym majątkiem wspólnym. No dobra, to teraz sytuacja druga, w której mamy to zobowiązanie zaciągnięte bez zgody małżonka. Tutaj musimy zerknąć raz jeszcze do artykułu 41 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, natomiast do paragrafu 2. No i tutaj mamy informację, że jeżeli małżonek zaciągnął zobowiązanie bez zgody drugiego małżonka albo zobowiązanie jednego z małżonków nie wynika z czynności prawnej, wierzyciel może żądać zaspokojenia z majątku osobistego dłużnika, z wynagrodzenia za pracę lub z dochodów uzyskiwanych przez dłużnika z innej działalności zarobkowej, jak również z korzyści uzyskanej z jego praw, a jeśli wierzytelność powstała w związku z prowadzeniem przedsiębiorstwa, także z przedmiotów majątkowych wchodzących w skład przedsiębiorstwa. Więc tu już mamy troszeczkę inną sytuację, bo nie mamy zaspokojenia z całego majątku wspólnego, natomiast mamy dosyć szeroki katalog mimo wszystko tych składników majątkowych, z których ten wierzyciel mógłby się zaspokoić. No bo mamy po pierwsze sam majątek osobisty tego dłużnika, czyli tego małżonka, ale również wynagrodzenie za pracę, czy wszelkie inne dochody, które wchodzą nam mimo wszystko do tego majątku wspólnego, a siłą rzeczy wierzyciel będzie mógł się zaspokoić. No i warto też pamiętać jeszcze o artykule 776 z indeksem 1 Kodeksu Postępowania Cywilnego, który wskazuje, że tytuł wykonawczy wystawiony przeciwko dłużnikowi pozostającemu w związku małżeńskim umożliwia prowadzenie egzekucji z jego wynagrodzenia za pracę i innych dochodów oraz rachunku bankowego bez potrzeby uzyskiwania odrębnej klauzuli wykonalności przeciwko małżonkowi, mimo że te składniki co do zasady wchodzą do majątku wspólnego. Czyli tutaj mamy takie duże ułatwienie mimo wszystko dla wierzycieli. Czyli okej, nie zaspokajamy się z majątku wspólnego, jeżeli zgody małżonka na to zobowiązanie nie było, Ale możemy się posiłkować tak naprawdę i tak z dochodów, które wchodzą nam do tego majątku wspólnego i ten wierzyciel nie musi uzyskiwać odrębnej klauzuli wykonalności, żeby z na przykład rachunku bankowego, gdzie mamy te dochody na przykład z umowy o pracę czy z prowadzonej działalności gospodarczej, żeby się po prostu z tego zaspokoić. Oczywiście tutaj trzeba pamiętać też, w jakiej formie my prowadzimy w ogóle te nasze przedsiębiorstwo, czy jest to jednoosobowa działalność gospodarcza, gdzie faktycznie odpowiadamy całym swoim majątkiem za zobowiązania firmy, czy jest to na przykład spółka z o.o., gdzie mamy tę odpowiedzialność ograniczoną. Jesteśmy w stanie sobie tę odpowiedzialność schodkowo kształtować, czyli po pierwsze na etapie samej spółki, ale również na etapie małżeństwa i naszej rodziny również jesteśmy w stanie to sobie zabezpieczyć. No dobra, ale tu z tej poprzedniej sytuacji kształtuje nam się jeszcze sytuacja trzecia, czyli jeżeli mamy dług związany z prowadzeniem przedsiębiorstwa, bo to jest zupełnie inna sprawa, a z racji tego, że jest to kanał przede wszystkim dla przedsiębiorców czy dla osób, którzy taką firmę chcą założyć, no to oczywiście jest to bardzo istotna kwestia. No i ten osobny przypadek stanowią właśnie długi związane z prowadzeniem działalności gospodarczej. Jeżeli wierzytelność powstała w związku z prowadzeniem przedsiębiorstwa, to wierzyciel może żądać zaspokojenia również z przedmiotów majątkowych wchodzących w skład tego przedsiębiorstwa. Czyli wchodzi nam nie tylko majątek osobisty tego małżonka, nie tylko wynagrodzenie czy dochody uzyskiwane przez tego małżonka, które są de facto majątkiem wspólnym, no ale w całości z majątku wspólnego się nie posiłkujemy, ale również z tego wszystkiego, co wchodzi nam w skład przedsiębiorstwa, nawet jeśli mamy wspólnotę majątkową i to de facto jest majątek wspólny. Czyli jeżeli mamy w przedsiębiorstwie jakiś samochód, czy jakąś maszynę, czy jakąś linię produkcyjną, no to wszystko niestety będzie przedmiotem zaspokojenia, potencjalnego zaspokojenia dla wierzyciela. No i tutaj możemy sobie zobaczyć właśnie jeszcze artykuł 787 z indeksem 1, tytułowi egzekucyjnemu wydanemu przeciwko osobie pozostającej w związku małżeńskim sąd nada klauzulę wykonalności przeciwko małżonkowi dłużnika z ograniczeniem jego odpowiedzialności do przedsiębiorstwa wchodzącego w skład majątku wspólnego małżonków, jeżeli wierzyciel wykaże dokumentem urzędowym lub prywatnym, że stwierdzona tytułem egzekucyjnym wierzytelność powstała w związku z prowadzeniem przedsiębiorstwa. Więc mamy tutaj tylko tak naprawdę jedną przesłankę dotyczącą właśnie tego, że ten wierzyciel musi wykazać, że to zobowiązanie, ta wierzytelność powstała w związku z prowadzeniem przedsiębiorstwa. Więc jeżeli mamy na przykład przedsiębiorcę, który prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą i ma na przykład jakieś maszyny, samochody i tak dalej, i on na przykład podpisze jakąś umowę z kontrahentem i temu kontrahentowi nie zapłaci i on pójdzie do sądu, no to właśnie ten kontrahent spokojnie będzie mógł wykazać, że ta wierzytelność powstała w wyniku prowadzenia działalności gospodarczej i będzie mógł się posiłkować z całego majątku tego przedsiębiorstwa, więc to jest bardzo istotny fakt przede wszystkim dla przedsiębiorców.
Ja też przygotowałem, bo to może być też bardzo istotne i to o to bardzo często się pojawiają pytania, czyli jak wygląda w ogóle egzekucja z konkretnych składników majątkowych. Ja tutaj przygotowałem takie trzy podstawowe. Mamy rachunek bankowy, mamy ruchomości, czyli właśnie wszystkiego rodzaju samochody, maszyny itd., itd. No i nieruchomości, które co do zasady są oczywiście najwięcej warte, stanowią największą wartość, no i najbardziej przedsiębiorcom właśnie najczęściej zależy na tym, żeby tę nieruchomość zabezpieczyć, szczególnie na przykład jeżeli jest to jakiś dom, powiedzmy, czy mieszkanie, w którym dana rodzina czy dany przedsiębiorca mieszka. Jeżeli chodzi o rachunek bankowy, to tutaj mamy informację w kodeksie postępowania cywilnego, mianowicie 891 z indeksem 2. Na podstawie tytułu wykonawczego wystawionego przeciwko dłużnikowi można prowadzić egzekucję z rachunku wspólnego dłużnika i jego małżonka. Przepis paragraf 1 nie wyłącza możliwości obrony małżonka w drodze powództwa o zwolnienie od egzekucji, jeżeli na rachunku wspólnym są zgromadzone środki, które nie wchodzą do majątku osobistego dłużnika, albo te środki, które nie pochodzą z wynagrodzenia za pracę. No i teraz co do zasady, wierzyciel może od razu tak naprawdę dokonać egzekucji całego rachunku bankowego, jeżeli faktycznie tam będą środki na przykład należące do majątku osobistego małżonka, który zaciągnął to zobowiązanie. Natomiast jak praktyka pokazuje, no nam się bardzo często te środki mieszają i mamy jeden rachunek, powiedzmy, gdzie mamy takie wydatki firmowe, tak powiedzmy jest to rachunek firmowy, ale bardzo często ten rachunek prywatny to jest zarówno i męża, i żony, trochę firmowy, trochę prywatny, szczególnie w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej te środki mogą się mieszać i dużo trudniej jest wykazać i dużo trudniej bronić się drugiemu małżonkowi, który tego zobowiązania nie zaciągnął albo nie wyraził na nie zgody, że to są środki na przykład należące do jego majątku osobistego, no bo bardzo ciężko będzie to wykazać, gdzie szczególnie przez lata tak naprawdę te środki mogą nam się mieszać. Dalej mamy ruchomości i tutaj mamy artykuł 845, no i tutaj przede wszystkim musimy sobie zerknąć do paragrafu 2 z indeksem 4. Tytuł wykonawczy wystawiony przeciwko osobie pozostającej w związku małżeńskim stanowi podstawę do zajęcia ruchomości wchodzącej w skład majątku wspólnego. Jeżeli zajęta ruchomość wchodzi w skład majątku wspólnego, dalsze czynności egzekucyjne dopuszczalne są na podstawie tytułu wykonawczego wystawionego przeciwko obojgu małżonkom. Czyli tutaj mamy troszeczkę inaczej wyglądającą sytuację niż w przypadku rachunku bankowego, ponieważ samo pozostawanie tak naprawdę w związku małżeńskim i ten tytuł wykonawczy wystarcza nam do tak naprawdę rozpoczęcia tej egzekucji. Natomiast dalsze tak naprawdę możliwości egzekucyjne, na przykład zbycie danego składnika majątkowego, będą dopiero możliwe po uzyskaniu tytułu wykonawczego przeciwko obojgu małżonkom. No i tu wracamy do tych poprzednich sytuacji, kiedy to jest faktycznie możliwe. Mamy oczywiście jeszcze sytuację związaną z nieruchomościami i tutaj mamy tak naprawdę bardzo podobnie sytuację wyglądającą jak z ruchomościami. Komornik może zająć nieruchomość należącą do majątku wspólnego na podstawie tytułu wykonawczego przeciwko tylko jednemu małżonkowi. Jest to tak zwane zajęcie warunkowe.
Następnie małżonek dłużnika może sprzeciwić się zajęciu, co obliguje wierzyciela do wystąpienia o klauzulę wykonalności przeciwko małżonkowi w ciągu tygodnia. No jeżeli on w ciągu tego tygodnia o tą klauzulę wykonalności nie wystąpi, no to tę egzekucję będziemy mieli umorzoną. Więc tutaj chociażby druga strona, czyli nasz małżonek, może się przeciwko temu zajęciu bronić. Tak, ja tutaj to rozpisałem w takim prostym grafie, żebyśmy wiedzieli, że sam tytuł wykonawczy w stosunku do jednego małżonka, oczywiście on rozpoczyna to zajęcie nieruchomości, mamy ten wpis w księdze wieczystej, jest to takie zwane zajęcie warunkowe, natomiast małżonek może się sprzeciwić i dopiero wierzyciel musi wystąpić w terminie 7 dni o klauzulę wykonalności, żeby móc kontynuować egzekucję z nieruchomości. Natomiast mamy jeszcze jedną sytuację, do której mógłby się wierzyciel posunąć, więc historia trochę pokazuje, że tak naprawdę wiele możliwości wierzyciel mimo wszystko ma, a mianowicie możemy mówić o sytuacji, w której to wierzyciel nie może zaspokoić się z majątku osobistego dłużnika i nie ma zgody drugiego małżonka na zaciągnięcie zobowiązania. Więc tak naprawdę nie bardzo ma z czego się zaspokoić, a bardzo by chciał. No i wtedy taki wierzyciel mógłby wystąpić jeszcze o ustanowienie przymusowej rozdzielności majątkowej. Jak mamy wspólnotę majątkową i mamy na przykład nieruchomość, to wzajemnie małżonkowie są wspólnikami czy właścicielami tak naprawdę tej nieruchomości. Ona nie jest dzielona w częściach ułamkowych, że to jest pół męża, pół żony. Oni są oboje uprawnieni do tego, żeby z całości tej nieruchomości korzystać jak właściciel. Więc wtedy nie jesteśmy podczas egzekucji w stanie sprzedać na przykład połowy tej nieruchomości, co oczywiście dla dłużnika jest dobrą informacją. Natomiast w przypadku ustanowienia rozdzielności majątkowej, wtedy faktycznie dzielimy sobie ten majątek na pół i będziemy mieli na przykład współwłasność ułamkową. Jedna druga męża, jedna druga małżonki. No jeżeli faktycznie znajdzie się chętny kupiec na nabycie tej jednej drugiej, no to w teorii wierzyciel z tej połówki mógłby się zaspokoić, a możliwość ustanowienia takiej przymusowej rozdzielności majątkowej daje nam artykuł 52 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego i tutaj mamy paragraf 1a. Ustanowienie przez sąd rozdzielności majątkowej może żądać także wierzyciel jednego z małżonków, jeśli uprawdopodobni, że zaspokojenie wierzytelności stwierdzonej tytułem wykonawczym wymaga dokonania podziału majątku wspólnego małżonków. Więc to pokazuje, że jeżeli mamy faktycznie majątek wspólny, no to mamy kilka sytuacji, w których trzeba wiedzieć, jak się zachować. Mamy zajęcie z nieruchomości, musi drugi małżonek zareagować. Mamy zaciągnięcie zobowiązania, albo mamy za zgodą, albo bez zgody. Nie może się wierzyciel posiłkować z majątku osobistego, może żądać ustanowienia rozdzielności majątkowej. Więc ja w takich sytuacjach zawsze mówię, że warto, zanim ten pożar się pojawi, no przemyśleć to od razu na samym początku i mieć te wszystkie scenariusze rozrysowane, tak żeby po prostu o to zadbać. Jeżeli chciałbyś przeanalizować swoją sytuację właśnie w kontekście zabezpieczenia prawnego, to my mamy bardzo ciekawą i fajną usługę właśnie dla przedsiębiorców zwaną analizą zgodności, gdzie my wchodzimy tak naprawdę Na cały, można byłoby powiedzieć, jeden dzień pracy i weryfikujemy wszystkie obszary w Twojej firmie, które mogą nosić tego typu ryzyka, czy które trzeba byłoby po prostu przeaudytować, czy właśnie są jakieś ryzyka związane z egzekucją, czy może warto byłoby zmienić formę prowadzonej działalności, czy masz jakieś zobowiązania po Twojej stronie należności, z którymi można byłoby pójść do sądu, jakie masz umowy, czy one mogą generować różnego rodzaju ryzyka, czy powinieneś być wpisany do jakiegoś konkretnego rejestru, czy powinieneś mieć jakieś konkretne licencje. To w ramach tej analizy zgodności weryfikujemy, a później tak naprawdę pokazujemy obszary, które właśnie trzeba byłoby usprawnić, poprawić albo czasami nawet wdrożyć w życie od samego początku, a sytuacja dotycząca ustroju małżonków, wspólnoty, rozdzielności i tego, czy to jest jednoosobowa działalność, czy spółka z o.o., czy do tego powinna być fundacja rodzinna, to jest bardzo częstym obszarem, który na samym początku audytujemy, no bo tak naprawdę on dotyczy tego, co bardzo często dla tego przedsiębiorcy jest istotne, czyli rodzina, małżonek, no a po drugiej stronie oczywiście biznes. Więc jeżeli chciałbyś, żebyśmy taką analizę zgodności dla Ciebie przeprowadzili, to w opisie jest link do bezpłatnej konsultacji. No i tutaj możemy oczywiście sobie na sam koniec pomyśleć, jak możemy tak naprawdę tej sytuacji sobie zaradzić. No to możemy, tak jak wspomniałem, pomyśleć chociażby o rozdzielności majątkowej, możemy pomyśleć o stworzeniu fundacji rodzinnej i przeniesieniu majątku właśnie do tej instytucji, żeby ten nasz majątek był zabezpieczony. Możemy pomyśleć o zmianie formy prowadzenia działalności, właśnie na przykład z jednoosobowej działalności, czy ze spółki cywilnej, czy ze spółki jawnej, które są nie dość, że niekorzystne podatkowo i o tym jest cała masa <laughs> filmów na moim kanale, ale również właśnie są mało bezpieczne pod tym kątem, ponieważ odpowiadamy całym swoim majątkiem, nie tylko osobistym, ale również wspólnym, więc może warto byłoby pomyśleć na przykład o spółce kapitałowej. No i oczywiście warto też rozważyć różnego rodzaju inwestycje czy podpisywanie umów, czy my tam będziemy mieli zgodę małżonka, czy my tej zgody mieć nie będziemy i nawet jeżeli już mamy jakieś zobowiązania zaciągnięte, to warto wiedzieć, gdzie faktycznie małżonka czy małżonek takiej zgody udzielali, no bo to też będzie wskazywało na to, jaką odpowiedzialność będziemy ponosić jako małżonek i jako małżeństwo. Myślę, że to tyle. Jeżeli tego typu również materiały Wam się podobają, czyli nie tylko podatkowe, ale również prawne w kontekście bezpieczeństwa przedsiębiorcy, to dajcie znać w komentarzu, to będę oczywiście ich przygotowywał więcej. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, dzięki temu jesteś w stanie być na bieżąco z wszelkimi zmianami i tego typu, mam nadzieję, istotnymi informacjami. A mi to oczywiście też pozwala docierać do coraz większej liczby przedsiębiorców i widzimy się oczywiście w kolejnym materiale. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.